Cześć. Taki krótki odcinek. Znajdki śmietnikowe. Coś od czegoś. Pewnie był to jakiś wiatrak, nie wiem. To się jakoś fachowo nazywa, ja nie pamiętam, nie znam się na tym. Wiem, że jest to od jarzeniówek. Jest oczywiście w środku miedź. I tutaj jest statecznik. Rok produkcji, jak widzicie, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Wszystko znalezione na jednym śmietniku. To, to waży więcej niż cegła. Z czystej ciekawości zaraz wrzucę to na wagę i zobaczymy, ile to waży. Ale, ale, powiem Wam, że to nie wszystko. Najważniejszym dla mnie fantem śmietnikowym, który zaraz Wam pokażę, jest to pudełeczko z zawartością. I to nie jest ta zabawka, którą widzicie tutaj, tylko pamiętacie takie rzeczy? Bajki na tak zwanych kartridżach, tak? O ile się nie mylę. Widzicie to? Na tych kliszach takich. I to się wkładało w... Co tutaj mamy? Pewnego dnia heroldowie królewscy, coś tam, coś tam. Mega, mega. Jest całe pudełko. Niektóre są w fabrycznych opakowaniach. Świetna znajdka. Bardzo dużo jest tutaj luzem. Tutaj jest jeszcze takie opakowanie. Historia roweru. dziesięć sztuk, cena siedemdziesiąt złotych. To są znajdki. A najprawdopodobniej, rozmawiałem z teściem, powiedział, że ma do tego projektor. Więc jeżeli chcecie i znajdziemy ten projektor, to zrobimy wam tego pokaz slajdów. Co wy na to? Napiszcie w komentarzach. Weźmiemy go do domu, zrobimy ciemnie i puścimy to na ścianie. Zobaczymy, co na nich jest. No pod światło tutaj teraz widać, ale, ale naprawdę mega. Było to w worku. Było to w worku i powiem wam, był taki dość ciężki, ja tak go rozerwałem, mówię, co to jest? A tu się okazało, one były pojedynczo, bo powypadały z tych pudełek niektórych. Tutaj, tak jak mówiłem, jest dużo, dużo takich różnych pojedynczych. Ja nie chciałbym tego uszkodzić, dlatego jest wszystko, e, wszystko w tym pudełku. Tutaj zobaczymy jeszcze jeden. Nie chciałbym tego dotykać rękoma.
W kilka dni później odbyło się na zamku Kopciuszek. Ha! Ej, to jest fajne. Ciekawe, czy jest cała bajka, czy tak jakieś pojedyncze. Ale... Oho, no i upadło. No i upadło. Mam nadzieję, że się nic z tym nie stało. Nie, no nic się nie stało. Były takie, które były też uszkodzone. Nie brałem. Yy, ale bardzo jestem zadowolony z tego. Z tego jestem bardziej zadowolony, powiem wam, niż z tego. Ale wezmę teraz, yy, wezmę to jeszcze zważę. Także napiszcie w komentarzach, jeżeli znajdę, czy chcecie, yy, zrobimy P R L-owski pokaz slajdów bajek. Ja powiem wam, jestem zaintrygowany tym, bo chciałbym zobaczyć, jak to wygląda, jak to wygląda na tym. Oglądałem kiedyś swego czasu, ale no, wiecie, kiedy to było? Bardzo dawno temu. Także taki krótki odcinek, jeszcze tylko zważymy tą znajdkę. Tu oczywiście wkrętarka od, od Maćka, pozdrawiam serdecznie, jeszcze raz dziękuję. Także zważymy sobie urobek, który znalazłem na śmietniku. Leżał przy śmietniku, to wszystko przy śmietniku leżało. Sam jestem ciekawy, ile to waży. To waży dwa dwieście sześćdziesiąt, a patrzcie teraz. cztery i pół kilo. No i tutaj będzie złom, będzie aluminium i będzie miedziuszka. Mega fajnie. No i taki krótki odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji, będzie więcej takich odcinków. A ja powoli może biorę się za demontaż, nagram wam z tego odcinek, zobaczymy. To mnie ciekawi, co będzie w środku, bo naprawdę to jest ciężkie. Samo waży, samo waży tysiąc osiemset czterdzieści gram. Także no, mam nadzieję, że będzie z tego miedziuszka. Tutaj już widzimy aluminium. Tu jakoś sobie wybiję miedziuszkę, no i tam jest miedziuszka. Także do następnego, trzymajcie się, cześć.